Zadanie 11. Na rysunku, gdzie w kartezjańskim układzie współrzędnych x i y przedstawiono wykres funkcji f, czyli ktoś już nam go narysował. Każdy z punktów przecięcia wykresu funkcji f z prostą o równaniu y równa się 2. Nie widzimy tej prostej, no ale dobrze, oś y widzimy, dwójkę na y widzimy, rysujemy tą prostą, y równa się 2. Ok. Ma obie współrzędne całkowite, to znaczy mówią nam, że jeśli ten wykres przecina się tu z prostą i tu, to na pewno x są całkowite, czyli 4, a tu z tej strony 0. Ok. To jest taka informacja wstępna. No i teraz uzupełnij poniższe zdanie, wpisz odpowiedni przedział w wykropkowanym miejscu, tak aby zdanie było prawdziwe. I teraz zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności, czyli funkcja moja f od x ma być mniejsza bądź równa 2. No przed chwilą rysowaliśmy prostą y równa się 2. To mniejsza bądź równa to znaczy wszystko, co będzie pod osią y równa się 2, pod tą prostą. No to sprawdzamy. U nas jest przedział tu i tu i tu od 0 na osi x do czwórki na osi x. I tak musimy wpisać. Jest to przedział od 0 domknięty do czwórki domknięty. Część druga tego zadania. Na rysunku 2 w kartezjańskim układzie współrzędnych x, y przedstawiono wykres funkcji g, powstałej w wyniku przesunięcia równoległego wykresu funkcji f wzdłuż osi OX o 4 jednostki w lewo. 4 jednostki w lewo, czyli mamy tak, 4. Ok, i teraz mówią, dokończ zdanie, wybierz odpowiedzi A, B, C oraz odpowiedź 1 albo 2, ale tak, <clears throat> żeby funkcje f i g są powiązane zależnością. I teraz tak, gdyby nam powiedział, że stwórz wzór do funkcji g, to byśmy powiedzieli g od x równa. Skoro przesunęli na osi x, to musimy wzór też zmienić tam, gdzie jest wartość x, czyli x o 4 jednostki. Powiedzieli, że w lewo, to znaczy, że przesuwamy o minus 4, ale we wzorze był minus, czyli minus minus wyjdzie plus 4.
No i teraz sprawdzamy, który wzór u nas by pasował w tabelce. Wychodzi, że wzór pierwszy. No to zaznaczamy A oraz mają takie same. I teraz sprawdzamy funkcja f i funkcja g, co mają identyczne. Skoro tamta była tylko o 4 jednostki przesunięta, to znaczy, że tu miała wierzchołek. Raz, dwa, cztery. Tu miała początek, albo. No i teraz raz, dwa, trzy, cztery i tu jest koniec. I teraz jak Państwo popatrzą, to co się zmieniło? Dziedzina na pewno się musiała zmienić, ale zbiór wartości ani drgnął, czyli zaznaczamy A2. To jeszcze jedno kolejne zadanie, łatwe i przyjemne dla spostrzegawczych. Funkcja y równa się f od x jest określona za pomocą tabeli. Skoro naszą funkcję określili za pomocą tabeli, to znaczy, że tam, gdzie są x, to jest dziedzina funkcji, tam, gdzie są y, to jest zbiór wartości. I mówią tak, oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, F fałszywe. No okej, czytamy. Funkcja ma dokładnie jedno miejsce zerowe. Funkcja ma miejsce zerowe, jeśli f od x jest równe 0. To znaczy sprawdź, gdzie y są równe 0. Pierwszy y równy 0, y równy 0. Wychodzi na to, że funkcja ma dwa miejsca zerowe, czyli fałsz. Sprawdzamy dalej. W kartezjańskim układzie współrzędnych XY wykres funkcji jest symetryczny względem osi OY. No dobra, czyli jeśli ma być symetryczny względem osi OY, to sprawdzamy wartości dla x-ów i dla y-ów muszą być identyczne, czyli dla minus dwójki wychodzi minus 1y, to znaczy, że dla plus dwójki też powinno wyjść minus 1, a mamy trójkę. Już nam pokazało, że jakby nasz plan się popsuł. Na pewno nie jest to funkcja symetryczna względem osi OY. Jeśli jesteśmy w takim rozpędzie i czytamy funkcję, to popatrzmy. Liczba 2 jest miejscem zerowym funkcji liniowej. Skoro jest miejscem zerowym, to znaczy, że f od dwójki na pewno ma być równe 0. Poszukaj m dla takiego spełnionego takiego warunku. No to my piszemy 0 jest równe 3 odjąć m razy 2 dodać 4. 0 jest równe 6 odjąć 2m dodać 4.
Czyli 0 równa się 10 minus 2m, przenosimy na drugą stronę, to 2m jest równe 10, podzielimy na 2, m jest równe 5. Odpowiedź D. Co z tymi prostymi, jak one się układają, kiedy jest rosnąca, kiedy jest malejąca i gdzie przecina oś OY. No i sprawdzamy. Nasza pierwsza prosta, nazwijmy ją L, jest prostą malejącą. Widzimy, że wraz ze wzrostem x-ów y maleją. Równanie ogólne prostej to ax plus b. Skoro jest nasza prosta L prostą malejącą, to znaczy, że a musi być mniejsze od zera. Dobrze, jeszcze popatrzmy i w takim układzie b, czyli punkt przecięcia z osią OY, jest równy 2. No i to jest nasza pierwsza prosta. Patrzymy na prostą numer 2, niech się nazywa K. Ta jest prostą rosnącą. To znaczy, że A musi być większe od zera. I teraz sprawdzamy, gdzie przecina oś OY w minus trójce, czyli B jest równe minus 3 i B jest mniejsze od zera. No i teraz popatrzmy na równania, jakie nam podali w zadaniu. Pierwszym A, powiedzieliśmy, stoi przy x. Tu jest 1, a tu A jest równe 2, czyli oba są większe od zera. To jakby odpada od razu, nie bierzemy tego układu pod uwagę. Sprawdzamy drugi. A jest równe minus 1 i to jest mniejsze od zera. B to jest wyraz wolny i sprawdźmy od razu, B jest równe 2. I teraz w równaniu drugim A jest równe 2, ale B jest równe minus 3. No i sprawdzamy, czy to pasuje. A jest mniejsze od zera, czyli pierwszy warunek spełniony, i B jest równe 2, też spełniony. Teraz A jest równe 2, czyli jest większą liczbą od zera, tu jest warunek spełniony, i B jest równe minus 3, czyli drugi warunek też został spełniony. Odpowiedź w takim razie B. Gdyby ktoś chciał przeanalizować, no bo nie jest taki do końca pewien, to sprawdzi jeszcze C. A jest równe 1 i to jest liczba większa od zera i do tego B jest równe, to wyraz wolny, 2. I sprawdzamy, jeśli A było większe od zera, to w naszym przypadku B miało być równe minus 3. No i ta odpowiedź musi odpaść, czyli C nie bierzemy pod uwagę.
To sprawdźmy jeszcze D, co jest napisane. Skoro a jest równe minus 1 w pierwszym, coś tu nam się ołówek popsuł, a jest równe minus 1 i b jest równe 2, a w drugim równaniu a jest równe 2 i b jest równe 3. Sprawdzamy warunki zadania i miało być, że a jest liczbą ujemną, tu pasuje, i b jest równe 2. Pierwszy warunek spełniony. Sprawdzamy drugi. A ma być liczbą dodatnią, czyli u nas jest 2, pasuje, i b ma być minus 3, a ten warunek niestety nie jest spełniony. Dlatego odpowiedź D odpada.